Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale Wróżka Ada. Szczególnie zapraszając dzisiaj osoby urodzone w znaku Koziorożca. Za chwilkę dla Was, Koziorożce, zrobię czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jestem tylko ciekawa, czy to, co pojawiło się, pokazało się w czasie tego wrześniowego ostatniego czytania dla Was, czyli to takie przywrócenie umiejętności, czy pojawienie się możliwości kontrolowania, kierowania własnym życiem i też jakiś przełom, jakieś przejście do czegoś lepszego. Ciekawa jestem bardzo, czy to się Wam sprawdziło, czy nie. I byłabym wdzięczna, gdyby ktoś, kto zechciałby, napisał w komentarzu, czy tak było, czy nie było, na ile te ogólne czytania są sprawdzalne. I zachęcam do subskrypcji, zachęcam do tego, żeby subskrybować, ponieważ mm, szczególnie te czytania są dedykowane moim subskrybentom, więc warto po prostu należeć do ich grona, myślę, jeżeli się oczywiście Wam podoba ten kanał. Także zachęcam do komentarzy, do lajkowania, do subskrypcji. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie, a tarota odpowiedź dla osób, które są urodzone w znaku koziorożca. Czego koziorożce mogą się spodziewać w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I już patrzymy, jaka jest, jaka będzie właściwie energia ogólna. Król Mieczy zapowiada się interesująco. To, co będzie traciło na znaczeniu, rycerz mieczy, dziewiątka buław i siódemka buław, czyli takie dość trudne energie. One, jeżeli były faktycznie w waszym życiu obecne, to tracą na znaczeniu, wycofują się. Teraz coś innego będzie was absorbować. I to będzie Król Pentakli, czyli sprawy jakieś materialne. Mag, super.
Spełnianie celów i rydwan znowu. Rydwan też był w waszym wrześniowym, o ile dobrze pamiętam, horoskopie i wygląda to tak, że dalej idziecie dobrym torem. Zobaczmy, co jeszcze tutaj koziorożce powinny wiedzieć na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kochankowie, ta karta też była tutaj u Was obecna we wrześniowym czytaniu. Księżniczka kielichów i czwórka kielichów. Patrząc na tę główną energię tego miesiąca dla Was, koziorożce, to można powiedzieć, że Wy będziecie w dalszym ciągu korzystać z własnych pomysłów. Ja myślę, że tutaj kwestia takiego planowania, bardzo takiego też chłodnego podejścia do różnych kwestii, myślę, że zwłaszcza do kwestii takich zawodowych, czy takich, które Wam będą pomagały osiągnąć cele lub cel, który sobie być może już wcześniej zaplanowaliście. To będzie ta taka właśnie intelektualna, chłodna percepcja różnego rodzaju zdarzeń, które będą przychodziły. Ona będzie Wam towarzyszyła przez cały miesiąc. I tak jak powiedziałam, co, to co tutaj odchodzi do przeszłości, to są takie dość trudne emocje, zwłaszcza energie, przepraszam, energię, zwłaszcza energia rycerza mieczy i siódemki buław. Rycerz mieczy to jest taka energia bardzo żywa, bardzo taka impulsywna. Można powiedzieć, że charakteryzuje człowieka, który właśnie nie pomyśli, tak jak król mieczy, ale najpierw coś powie, a potem dopiero przyjdzie jakaś refleksja. I tak jak tutaj jest pokazane na tej karcie, działa w sposób impulsywny, często wywołując konflikty, zamieszanie wokół siebie. Siódemka buław z kolei to jest taka energia, która mówi o tym, że o coś trzeba mocno powalczyć, że tu albo toczysz ze sobą jakąś walkę wewnętrzną, albo musisz bronić się przed kimś, przed czymś, bronić swojego zdania. Dziewiątka buław też jest kartą taką trochę defensywną. Chociaż dziewiątki mówią o tym, że jest jakaś obfitość, jakaś pełnia. Tutaj w tym wypadku jest obfitość doświadczeń, z którymi ta kobieta idzie dalej.
w swoją przyszłość. Więc ja myślę, że tu y, mogło tak być, że jeszcze we wrześniu y, trzeba było trochę tu się y, poboksować z życiem, powalczyć o, y, o swoje. Natomiast y, to, co będzie y, w październiku dla Was y, nabierało znaczenia i y, mocniej zaznaczało się, y, to jest energia Króla Pentakli. Król Pentakli to jest taka energia, która mówi o tym, że ja doskonale wiem, co mam zrobić, żeby zapewnić sobie zwłaszcza materialną przyszłość, materialne powodzenie. To jest bardzo sprawny menedżer, to jest ktoś, kto wie, w jaki sposób, jakich narzędzi użyć i metod, żeby nie tylko wyjść na swoje, ale żeby pomnażać to, co ma. I energia maga, tu w tej talii bardzo pięknie przedstawiona. Będziecie mieć możliwość sięgania po swoje, po to, po to wszystko, co sobie wcześniej właśnie tutaj przemyślałyście, przemyśleliście, co sobie zaplanowaliście po prostu. Bo o ile w poprzednim miesiącu tutaj karty, karty Wam pokazywały, że właśnie bardziej musicie trochę powalczyć o swoje, trochę tak wziąć tą, tą swoje, to swoje życie we własne ręce, to mimo tego, że dalej ta energia tutaj się u Was pojawia, ale myślę i mam nadzieję, że październik to już będzie takim miesiącem, w którym Wy pokażecie otoczeniu wszystkie swoje umiejętności, kompetencje, zwłaszcza takie, które wynikają z takiego dobrego przedstawiania siebie. To jest dobry marketing, dobra reklama. Popatrzcie, ja to potrafię, ja to umiem, ja to wiem. Zresztą energia Króla Mieczy to jest też energia kogoś, kto doskonale włada słowem, kto świetnie przemawia, kto świetnie negocjuje i to też współgra z tą energią maga. No i rydwan, o którym już mówiłam. Rydwan może też oznaczać dla niektórych z Was przynajmniej jakąś podróż. Może to być podróż w interesach, może to być jakaś delegacja, może to też być podróż taka wewnętrzna, żeby sobie przemyśleć różnego rodzaju kwestie, które już Wam się udało zdobyć, czy też zrealizować jakieś cele. I to może być taka wskazówka, żeby Taką podróż w głąb siebie zrobić. I co tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj kochanków. Ta karta też pojawiała się u Was we wrześniowym czytaniu. W tej talii jest pokazana jako kładąca nacisk na, na dualizm, taki energia męska, energia żeńska, że te dwie energie się wzajemnie wspierają, przynajmniej powinny wspierać i być może właśnie u Was tak będzie w październiku, że ta miękka, delikatna energia kobieca będzie wspierana przez tą bardziej twardą, bardziej zdecydowaną, bardziej taką chłodną też i konkretną, praktyczną energię męską. I to też jest ważne, żeby wiedzieć, kiedy której energii użyć, bo energię męskie i żeńskie mamy wszyscy, kobiety i mężczyźni, tylko w różnym nasileniu. I teraz jeżeli byłaby kwestia jakichś rozmów, czy załatwiania jakichś spraw takich zawodowych, czy dotyczących spraw materialnych, konkretnych, czy też przedstawiania siebie, to trzeba mieć właśnie to wyczucie, kiedy ja tutaj mam swoją, którą stronę mam wyeksponować. Czy tą taką bardziej um, rozumiejącą, czującą, może nawet czasami spolegliwą, czy tą bardziej taką analityczną, praktyczną i taką, która umie postawić na swoim. To, co tutaj mamy dalej, to są dwie karty z dworu kielichów i księżniczka kielichów mówi o tym, że w październiku przyjdą do Was, przyjdzie do Was jakieś zadowolenie. Tutaj ta kobieta wpatruje się w ten kielich, w którym ma, nie wiem, czy to jest złota rybka, czy chyba niebieska rybka, ale <laughs> jaka by nie była, to jest to coś cennego, coś, czego ona oczekiwała. Ona się z tego cieszy, to jest radość. I taka radość związana z, tego, z tym, że są jakieś nowe, pojawią się jakieś nowe osiągnięcia, jakieś nowe sytuacje, które dadzą Wam ten taki świeży powiew radości, zadowolenia z tego, co do Was będzie przychodziło.
Czwórka kielichów. Wydaje się, że to jest zaprzeczenie tej poprzedniej karty i w pewnym sensie tak to jest, ale o ile księżniczka kielichów mówi o pewnym stanie, który Wam może, stanie emocjonalnym, który Wam może w październiku towarzyszyć, takiego właśnie zadowolenia, poczucia szczęścia, że zdobywam te upragnione cele, jakiekolwiek by one nie były, to czwórka kielichów jest takim ostrzeżeniem. Nie skupiaj się na tym, co Ci jakoś się nie udaje, albo co nie sprawia Ci przyjemności. Bo kielichy to są emocje, więc może być tak, że jakieś kwestie trzeba będzie em, przeprowadzić, coś zrobić, z kimś porozmawiać, em, e, przeprowadzić coś takiego, co jakby niekoniecznie e, będzie Ci się podobać, koziorożcu, ale pamiętaj o tym, że czasami trzeba mm, e, przyznać sam przed sobą, sama przed sobą, że nie wszystko musi mi się udać, ale ja ciągle jeszcze mam w zanadrzu ten jeden pełen kielich i dlatego nie należy się poddawać jakiemuś smutkowi, nie, nie należy się zamykać, tak jak ta kobieta, która obejmuje siebie, nie należy zamykać się przed nowymi uczuciami, przed nowymi pomysłami, przed tym, co do Was może przyjść. I myślę, że przyjdzie w październiku. Zobaczmy jeszcze, co tutaj koziorożce powinny wiedzieć na czas października. Co powinien koziorożec wiedzieć jeszcze w październiku? Co jest jeszcze istotne dla Was, drogie koziorożce, na październik. Ja bym chętnie zapytała o tą energię główną. Gwiazda. <laughs> Wiecie co, naprawdę macie świetne tutaj czytanie. Naprawdę myślę, że będziecie się wykazywali błyskotliwością, taką bardzo dużą, intelektualną, ale też taką, jeżeli chodzi o komunikowanie się z innymi. Karta gwiazdy, która jest dopowiedzeniem do karty będącej taką ogólną, przewodnią energetyką dla danego miesiąca, to ta karta mówi, że wszystko Wam się uda. To jest jedna z najlepszych kart w tarocie i to, że ona się tu pojawiła, gwarantuje Wam, że Tu naprawdę będzie dla Was dobrze się działo. I to w takiej perspektywie dłuższej czasowo, bo zarówno karta gwiazdy, karta maga, karta rydwanu i kochanków to są karty, które mówią o tendencjach takich bardziej długofalowych w Waszym życiu, bo to są karty z arkanów wielkich. Co to tutaj jeszcze od Was odchodzi? Szóstka kielichów. To mogło być tak, że to, co nawet wymagało jakiegoś takiego powalczenia z czymś, ale to nie było takie jeszcze na serio wcześniej. To był dopiero przedsmak tego, co przychodzi tu do Was w październiku. Tak naprawdę wiele kwestii, które gdzieś tam miały swój początek we wrześniu, one dopiero teraz, w październiku, mają szansę, tak jak mówię, być na poważnie, bo karta szóstki kielichów to jest też taka karta no, takiego życia beztroskiego, nawet zabawy, czegoś nie do końca takiego poważnego. A tu przychodzą już do Was poważniejsze energie. Poważniejsze, ale nie w znaczeniu negatywnym, wręcz przeciwnie, w znaczeniu pozytywnym. Dziewiątka mieczy. Tu może być tak, że jakieś czynności, które będziecie musieli podjąć, jakieś działania, one mogą wywoływać w Was pewne obawy, czy Wy sobie poradzicie, ale biorąc pod uwagę to wszystko, co tutaj mamy, to są tylko, to jest tylko wytwór waszej, waszego umysłu. Nie należy się tymi obawami przejmować, bo czuwa nad Wami karta gwiazdy. Tutaj nic Wam nie może się stać. I zobaczcie, jest jeszcze tutaj królowa mieczy, więc jeżeli jest król i królowa mieczy, wasze takie umiejętności, możliwości intelektualne to będą naprawdę, to będzie naprawdę taka broń, oręż, która po prostu pomoże Wam zwalczyć różnego rodzaju wątpliwości też, ale uzyskać to, co będziecie chcieć. Zobaczmy, co tu jeszcze.
I dwójka buław. Dwójka buław mówi o tym, że zastanawiasz się, będziesz się zastanawiać, koziorożcu w październiku, w którą stronę Twoje działania mają pójść. I to może mieć związek z tą kartą rydwanu, bo jeżeli myślisz o nadaniu kierunku dalszemu swojemu życiu, no to też jest kwestia zastanawiania się nad działaniami. Siódemka buław nam się znowu tutaj pojawiła, to jest ta sama karta, ale przedstawiona trochę inaczej. W tej talii ta siódemka buław jest taką kartą, która mówi: słuchaj, niezależnie od tego, jak cię atakują, czy, czy co tobie się wydaje trudne, to ty się po prostu skoncentruj, zastanów i odpowiedź przyjdzie do ciebie. Tak to tutaj jest pokazane. I myślę, że też ta karta kochanków, która czasami bywa w zależności od kontekstu rozumiana czy interpretowana jako karta wyboru, to myślę, że tutaj to jest też kwestia takiego zastanowienia się właśnie, jak ja chcę do tych sytuacji, które do mnie przyjdą, w jaki sposób ja chcę się ustawić, co będzie tą moją bronią, w jaki sposób ja będę tutaj walczyć, czy bardziej tak po kobiecemu, czy bardziej tak um, ostro. Hmm? Także myślę, że tutaj to może być taka interpretacja. Księżniczka kielichów, co ona tutaj dla Was mówi? Piątka pentakli. Piątka pentakli jest kartą, która mówi i energią, która mówi o, o poczuciu braku, bo tu jest pokazane, że ktoś przeżywa ten brak. Czy go faktycznie ma, nie wiadomo, ale ma takie poczucie właśnie, że czegoś tutaj jeszcze nie ma, a chciałby, tak, tej błękitnej czy złotej rybki, żeby się pojawiło. I as buław mówi o tym, że rusz do przodu, zacznij działać. Masz w sobie ten ogień, masz, masz w sobie ten potencjał. Nie oglądaj się na nic, tylko po prostu działaj.
I nie daj się, nie daj się tym lękom, tym obawom, które tutaj też się pojawiają, również jako taka karta, która jest przed tą dziewiątką, bo tu mamy ósemkę mieczy i to jest taka karta, która mówi o, która mówi o takim poczuciu skrępowania, że ja po prostu nie wiem, nie wiem, co mam zrobić, co mam myśleć. I to jest normalne, to, to może tak być, że chwilowo będziecie mieć takie, takie myśli. To nie jest w życiu możliwe, żeby cały czas być w tych wysokich wibracjach, w tym poczuciu szczęścia, ale niezależnie od tego, czy to będą takie myśli, czy chwile jakiegoś spadku energii, czy, czy zastanawiania się, czy refleksji takiej smutnej, jakiejś przykrej, to wszystko Wam się tutaj ułoży. Mamy kolejne dwie karty z Arkanów Wielkich, które mają moc wskazania tego, że dalszy ciąg, przyszłość, kolejne miesiące będą dla Was bardzo korzystne. Tutaj wyjdziecie z tego takiego jakby nie do końca wierzenia w siebie. Przez to swoje, te swoje działania, przez to, że będziecie mieć te sukcesy, będziecie się z nich cieszyć, to będziecie mogli uznać, że okej, okay, nie zawsze może być pięknie, słodko, ale ogólnie to jest dobrze. Panuję nad swoim życiem. I jeszcze tu pojawiła się dla Was energia pustelnika. Przy czym akurat w tej talii bardzo pięknie jest to pokazane, że to nie jest jakiś taki starszy pan z siwą brodą, ledwo żywy, który tam trzyma tą latarnię, która te mroki mu tam oświetla. Nie, to jest, jak widzicie, facet, który się cieszy, bo on znalazł drogę. On znalazł drogę, on wie, gdzie są, jak to trzeba się wspinać po tych stopniach, żeby dojść do tego światła, do tego, czego chce. I tutaj ja myślę, że z tym magiem to ma tutaj wiele wspólnego i również z tym światłem gwiazdy. Także bądźcie dobrej myśli, drogie koziorożce, bo nawet jeżeli będą jakieś chwilowe trudności, to wymowa tego czytania jest naprawdę bardzo pozytywna. To jest nawet mało powiedziane, ona jest <laughs> ogromnie pozytywna i naprawdę ogromnie się cieszę, że, że, że tak to tutaj macie, że tak to się Wam tutaj fantastycznie układa. I o ile takie mam poczucie, że Przede wszystkim to dotyczy spraw właśnie takich zawodowych i relacji wynikających z kontekstu zawodowego, ale również myślę, że te osoby, które wcześniej czy jeszcze są w jakiejś trudnej, kłopotliwej sytuacji wynikającej z relacji z kimś bliskim, to mogą liczyć na to, że w październiku przyjdzie do Was zarówno lepsze porozumienie z partnerem czy z partnerką, jak również taka, takie poczucie, że ja wiem, na czym stoję. My już sobie tutaj poukładaliśmy. To będzie do Was przychodziło. Tylko nie bać się rozmawiać, nie bać się rozmawiać o e, trudnych rzeczach, nie bać się zastanawiać, e, ale nie w takim znaczeniu, żeby siebie czy kogoś obarczać e, winą, tylko żeby starać się znaleźć ten wspólny cel. Poproszę jeszcze teraz karty wyroczni o podsumowanie, radę albo przesłanie dla Was, koziorożce, na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka rada, jakie przesłanie, podsumowanie dla koziorożców. Wiecie co, tutaj dla Was jest taki prosty przekaz, myślę, że zupełnie prosty. Musicie uwierzyć, znaczy musicie, no <laughs> byłoby dobrze, gdybyście uwierzyły czy i uwierzyli w to, że możecie dokonywać zmian w swoim życiu, że to właśnie Wy prowadzicie ten swój rydwan i że to od Was wiele zależy. Poza tym puśćcie ciężar, który być może jakiś niesiecie. To może być jakiś bagaż doświadczeń, ale to może być też bagaż przekonań na swój temat, takich, które mówią Tobie na przykład, że Ty tego nie zrobisz czy nie potrafisz. Zostaw to, zrzuć ten bagaż i postaraj się też trochę bardziej popracować nad własnymi granicami, bo myślę, że tutaj może być też taka historia, że Wy może za dużo dajecie z siebie innym. I ja nie namawiam tutaj nikogo do jakiegoś skrajnego egoizmu, ale właśnie do takiego popatrzenia na swoje życie i na to, co robicie, W sposób taki, który będzie dla Was pozytywny, korzystny, bez szkodzenia innym, ale nauczcie się nie brać wszystkiego na swoje barki, stawiać granice i poczujecie w sobie tę moc, czego ja Wam serdecznie życzę, drogie koziorożce, nie tylko na październik. Gorąco Was wszystkich pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i przede wszystkim do komentowania. Pozdrawiam.